Bo ty jesteś drugim partnerem w grze. Piąta gra w kolejności to jest gra z tobą. osiemdziesiąty ósmy rok.
Mhm, czyli... A, o to bardzo dobrze, że to wszystko masz skatalogowane.
Zupełnie to... Znaczy muszę ci się przyznać, że ja do dzisiaj mam tremę.
Tre-, tremę? Właśnie, o, o to, o to chyba tego słowa mi zabrakło.
Ja, ja do dzisiaj.
Y, sądziłam, spodziewałam się po sobie, że na luziku to y, przejdę y, przez ten zabieg, y, <laughs> bo, no, bo, bo tak. Nie.
Może tak. Znaczy właśnie, czy ty masz takie poczucie starania się w czasie gry?
Jednak tak.
Tak?
Tak. Jedna rzecz mnie śmieszy w swoim zachowaniu. Pomimo, że ten swój kąt zamierzałam, uznany przeze mnie za nieudany i trudny, zamierzałam wiele razy opuścić, przenieść się w inną partię, na przykład przejść do twojego ładniejszego, jaśniejszego świata, to jakoś go tak kurczowo się trzymałam, jakbym faktycznie tam korzenie zapuściła i go gniotłam, <laughs> przerabiałam, upiększałam. No, z uporem maniaka. No naprawdę kupę przeżyć na niewielkim kawałku papieru.
No właśnie, kupę przeżyć na niewielkim kawałku papieru. To dobrze powiedziane. No i można oglądać go w nieskończoność.
Wiesz, no jest, jest hipnotyczny w tym momencie dla mnie.
No a dlaczego?
Po prostu związek emocjonalny w tym momencie. Nie jestem w stanie wyodrębnić, tak wiesz, dlaczego nie mogę oczu od niego oderwać. <laughs> Czy dlatego, że jest tak kolorowy i energetyczny, ciekawy. No jest to ślad wędrówki. Ale właściwie to jest, patrząc się na niego, to nie jest jakiś taki, ja nie czuję, żeby właśnie, żeby tu się coś skończyło. O. Jakbyśmy skończyli obraz malować,
No, to co? Aha, aha.
ale mm, on nadal, ta historia nadal się pisze, dzieje.
No ale gdzie ono się teraz dzieje? W twojej głowie?
Tak.
Aha.
W jakiejś takiej energii, wiesz, otaczającej.
Mhm.
Jest potrzebny taki, taki czas na rozładowanie.
Żeby nas dogoniła dusza. Ja kiedyś właściwie nawet powiedziałem coś takiego, że to potrzeba było do tego trzech gier i stu godzin rozmów. I te trzy gry mogłyby się odbyć i nic z tego nie wyniknie, gdyby nie było tych stu godzin rozmów. Że to trzeba jeszcze przegadać.
Mhm.
No tak sobie wyobraziłam sobie sytuację, bez tej rozmowy wychodzę stąd, to niczym bym dotarła do domu, co by się w tej głowie działo, a ja już teraz czuję takie uff.
Aha.
No bo co my teraz robimy?
No co my robimy?
Mówimy, opowiadamy sobie o,
O własnych, o wspólnych doświadczeniach i refleksji.
o, o naszych, tak, przeżyciach w związku z, tak?
No tak. Aha.
Skojarzeniach. No w każdym razie wszystko yy,
Uporządku, no, nazywamy, nazywamy, oswajamy, tak, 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 tak.
nazywamy, czyli co? Oswajamy. Oswajamy te emocje. Ja przynajmniej tak się czuję, że yy, biorę je sobie za swoje.
Aha.
Nie, nie, to nie, nie jest wyluzowanie, jakieś pełne odprężenie, tylko takie zadowolenie z, z obrazka po prostu.
Aha. Mhm. To my żyjemy w takiej cywilizacji, która to myślenie absolutnie podnosi na wielki piedestał.
Tak. Mhm.
Wiemy już, że myślenie nie zawsze jest nam potrzebne, że właściwie wyłączyć to wewnętrzne radio to jest czasem nieoceniona ta. No i może właśnie gra prowadzi do takiego zadowolonej bezmyślności. Z tym, że zwróć uwagę, że my całkiem rozsądnie rozmawiamy, więc na czym polega ta bezmyślność?
Rozsądnie rozmawiamy dlatego, że próbujemy wyłowić, nazwać nasze emocje, a bezmyślność, myślę, polega na takim czystym zadowoleniu.
Mhm.
To, to pierwsze wrażenie, jak tu siadłam i spojrzałam się na ten obrazek, to uśmiechnęłam się i nic właśnie chyba wtedy nie myślałam.
Mhm. No to bardzo ciekawe jest, bo, bo to tak, no, yy, mnie, mnie się zaczyna to podobać, że to jest bezmyślne. Po grze.
No właściwie,
Stan ten, to, to bardzo mi się podoba.
właściwie to tak, to byłoby bardzo cenne. Tylko natychmiast główka pracuje, yy, dlaczego, co się stało, ale to później jednak.
No to stan był... Mhm, mhm. Wiesz, bo może, bo może to, zobacz, bo może to jest pewna cenna obserwacja, że, że bezmyślność to nie jest coś takiego, co jakby my sobie wyobrażamy.
A jest ta chwila.
Nie, nie wiem, co to znaczy my i co sobie wyobrażamy, no ale załóżmy, że jest jakiś, nie wiem, no standard czy prototyp, nie wiem jak to nazwać.
Mhm. Nie, tak, nie, niesympatycznym znaczeniu.
Niedorozwój, wiesz, czy... No albo niesympatyczny, albo znowu już prawie święty, no bo Budda, kurczę, nie?
Czy albo tak. Mhm.
A to jest po prostu pewien stan ducha, w którym wszystko się, wszystko się toczy i jest przyjemnie.
Czy jakieś ekstremalne doświadczenie. I nie ma tak, nie ma potrzeby na ekstrema.
Aha.
Jakichś takich, nie, no.
No, no dobrze, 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 tak.
Tak, tak z, z, zwykłe to jest wszystko, zwyczajne, o.
Aha. No i właśnie, to się znowu powtarza, bo to ostatnio Lena mi powiedziała. Ja zapytałem, nie ma tego filmu jeszcze w sieci, więc nie możesz wiedzieć. Zapytałem ją, jak się czuje jako artystka awangardowa, a ona mówi, że ona się nie czuje artystką, bo to jest takie naturalne.
No więc gra się okazuje być w odbiorze naturalna. Dlaczego się jej boimy, to też jest ciekawe, nie? Naturalna. Strasznie to wszystko zagmatwane i zapracowane. No nie masz takiego wrażenia, że już jakby jesteśmy prawie o krok?
Tak, tak, tak. To już jest dogłaskiwanie.
No,
Takie, a to tak. Hmm. Muszę wyskrobać. Przesadzam chyba. Okej. No, to można się teraz przyjrzeć.
Dobre. Dobre.
A zupełnie zaskakująco inaczej z twojej strony to wygląda.
No z twojej też.